Jest to jedno z najtrudniejszych, a zarazem najczęściej zadawanych pytań odnośnie kontaktu ludzkości z inteligencją z kosmosu. Dotyczy ono tego, kto na wypadek otwartego kontaktu z obcymi powinien reprezentować ludzkość. Odpowiedzi i rozwiązań instytucjonalnych szuka się od dawna, z marnym skutkiem, natomiast pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sieci ukazał się artykuł Johna Gertza, człowieka powiązanego z Instytutem SETI, zatytułowany Pozaziemska dyplomacja. Gertz pisze w nim, że podczas gdy NASA i Pentagon szukają dowodów na odwiedziny na Ziemi przedstawicieli inteligencji z kosmosu, problem ułożenia ewentualnych stosunków dyplomatycznych z obcymi jest mimo upływu lat nierozwiązany i prędzej czy później trzeba będzie coś z tym zrobić. Gertz proponuje stworzenie specjalnych procedur, takiego traktatu na wypadek kontaktu z biologiczną albo sztuczną inteligencją z kosmosu. Proponuje taki kilkunastopunktowy szkic sugerujący, no, jak społeczność międzynarodowa powinna się zachować na wypadek zetknięcia z E T. Mowa w nim nie tylko o tym, jakie kroki należy podjąć, ale też komu pozostawić decyzję na wypadek, gdyby obcy okazali się niebezpieczni i gdyby zagrażali Ziemi. Gertz porusza też temat pozaziemskich artefaktów oraz pyta, czy U A P om nie należy nadać przypadkiem immunitetu dyplomatycznego, jeżeli się okaże, że reprezentują one inną, nieludzką cywilizację. Nim przejdziemy do konkretów, tradycyjne podziękowania dla stałych i nowych słuchaczy. Przypominam o opcjach wsparcia kanału. W kioskach czeka na Was również Nieznany Świat. Czekam też na Wasze komentarze, ponieważ ten dzisiejszy temat jest mocno dyskusyjny. Kto powinien zatem rozmawiać z kosmitami albo ich sondami w imieniu Ziemian? To zależy, czy oni w ogóle będą chcieli z nami się skontaktować, brzmi pierwsza cisnąca się na usta odpowiedź. Sprawa ta jest bowiem dość skomplikowana i szybko, jeżeli analizujemy ten problem, zaczynają się tak zwane schody. No bo kogo uznać za przedstawiciela, reprezentanta ludzkości w kontakcie z E T i kogo do tej roli wytypować? Polityczno-militarno-naukowe reprezentacje światowych mocarstw? A może grupę dyplomatów i ekspertów z O N Z-u? Każde z tych rozwiązań ma swoje mankamenty, bo na przykład czy z obcymi powinni rozmawiać najsilniejsi, to jest Amerykanie, Chińczycy, Rosjanie, czy może specjaliści, grupa ekspertów, naukowców. Cały problem na tym polu wynika, jak się można łatwo domyślić, z ogromnej polaryzacji w stosunkach międzynarodowych, w dużym skrócie, no bo chociaż wszystkie narody uznają się za reprezentantów ludzkości albo ziemskiej cywilizacji, to przecież nie mamy czegoś jak drużyna planetarna. Natomiast te wszystkie organizacje międzypaństwowe, jak na przykład O N Z, nie gwarantują też niezależnego podejścia do tematu, ponieważ podlegają naciskom politycznym.
Ale jest też inny zasadniczy problem, który się wiąże z postrzeganiem dowodów na obecność kosmitów na Ziemi. Bo inaczej sprawę widzą entuzjaści ufologii, a inaczej naukowcy. Mówiąc bardzo krótko, ufologia uznaje, że za spotkanie z dziwnymi obiektami i istotami może odpowiadać obca inteligencja, być może kosmicznego pochodzenia. Jednakże po dziesięcioleciach analiz i oczekiwań na kontakt okazuje się, że U F O czy U A P, jak się obecnie te obiekty nazywa, no nie dążą w żaden sposób do otwartego kontaktu, a przynajmniej nie w taki sposób, jakbyśmy to sobie wyobrażali. Obiekty te oraz ich potencjalni pasażerowie ograniczają się tak jakby do obserwacji, no i okazjonalnych prowokacji, chociaż nie jest wykluczone, że bardzo ostrożnie przygotowują się do kontaktu, jak sądzi wielu współczesnych badaczy. Na razie jednak bardziej traktują nas jako mieszkańców planetarnego rezerwatu, aniżeli partnerów do rozmowy. Natomiast astronomowie i uczeni związani z projektem SETI, który ma na celu poszukiwanie inteligencji pozaziemskiej. Większość z nich nie dostrzega w incydentach związanych z U F O dowodów na wizytację z innych planet. Przyjmują oni jednak, że kontakt jest niewykluczony w jakimś bliższym czy dalszym okresie, chociaż wyobrażają go sobie astronomowie i inni uczeni w sposób taki bardziej klasyczny, że na Ziemię przybywa reprezentacja z innej planety albo po prostu odbieramy sygnał radiowy z gwiazd, ewentualnie natrafiamy na ślady tak zwanej technosygnatury, czyli jakiegoś wielkiego projektu inżynieryjnego obcych w dalekim kosmosie. W ostatnich latach, co trzeba zaznaczyć, badacze związani z SETI zastanawiali się też, jakie kroki należałoby podjąć, aby nie dopuścić do sytuacji, w której astronomowie na przykład z Rosji czy Chin po przejęciu sygnału od kosmitów zaczynają działać na własną rękę. Na propozycjach i sugestiach się niestety skończyło. John Gertz, na którym się dzisiaj skupimy, jak mówiłem, związany jest z Instytutem SETI. To jest organizacją typu non-profit założoną w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, która finansuje badania nad poszukiwaniem sygnałów od obcych, między innymi. Gertz natomiast wychodzi trochę poza dotychczasową strefę komfortu badaczy związanych z SETI. On w tym swoim artykule, który ma bardzo nieformalny charakter, co trzeba powiedzieć, sugeruje, że obserwowane w atmosferze obiekty typu U A P mogą być potencjalnie pozaziemskimi sondami. Wskazują na to na przykład ich niesamowite osiągi w powietrzu, no niedostępne ziemskim samolotom, co również jego zdaniem wyklucza taką możliwość, aby w tych obiektach znajdowali się biologiczni piloci. Innymi słowy, mówi Gertz, niemożliwe, aby tam w środku znajdowały się małe zielone ludziki i prawdopodobnie U A P są sondami mechanicznymi. Istoty biologiczne po prostu nie wytrzymałyby powstałych przeciążeń, bo wiemy, do jakich manewrów gwałtownych, przyspieszeń i hamowania zdolne są U A P, co zresztą zostało zarejestrowane między innymi na tych wszystkich materiałach opublikowanych przez na przykład amerykańską marynarkę wojenną.
Ale przejdźmy do wniosku ostatecznego. Jak więc powinna zachować się ludzkość, jeżeli się okaże, że U A P-y rzeczywiście reprezentują inną inteligencję i po prostu są wytworem cywilizacji z innej planety? Gertz w tym swoim artykule zadaje następujące pytanie. Cytuję. Czy powinniśmy taki próbnik zestrzelić, czy może poprosić go o lądowanie pod pałacem Buckingham? Czy należy taką sondę traktować jak ambasadora i objąć ją immunitetem dyplomatycznym, nawet jeżeli ma charakter niebiologiczny? Być może wiadomość przekazana przez obcych, jej twórców, do nas będzie miała życzliwy charakter. Może poproszą nas o pobranie wielkiej encyklopedii galaktycznej, ale może też przekażą nam wirusa, Trojana, który zainfekuje cały nasz internet. Taka sztuczna inteligencja może dać nam plany stworzenia nanorobotów, które po dostaniu się do krwiobiegu uleczą raka, ale może też dopuścić się innych rzeczy o bardziej nikczemnym charakterze, pisał Gertz. Innymi słowy, Gertz mówi, że może nastąpić taka hipotetyczna sytuacja, że kiedyś jakiś U A P albo obca sonda odezwie się do ludzkości w którymś z ziemskich języków. Ponieważ ta sonda jest wyposażona w sztuczną inteligencję, obserwowała nas latami i szkoliła na przykład język rosyjski, angielski czy chiński, może się z nami skontaktować. Czy U A P-y kiedyś się tak zachowają? Dobre pytanie. Wiele osób sugeruje, że tak może być. Natomiast Gertz nie stroni od pytań, które wynikają na przykład z rewelacji Davida Gruscha. On to wszystko analizuje w kontekście tej pozaziemskiej dyplomacji, no i stawia takie pytanie. Co by się stało, gdyby na przykład jakaś prywatna firma albo państwo przejęły taką pozaziemską sondę? Czy należałoby ją traktować jako potencjalnego ambasadora innej cywilizacji i zapewnić jej no, jakiś stopień autonomii i szacunku, jeżeli w ogóle robotom należy okazywać szacunek? No i w czyich laboratoriach taki obiekt badać, jeżeli już zdecydujemy się go pokroić? Pytań i wątpliwości jest bardzo dużo, natomiast koniec końców Gertz przechodzi do zasugerowania bardzo konkretnych rozwiązań instytucjonalnych związanych z, ze sprawą kontaktu z E T. Sugeruje on, że przestrzenią do uprawiania kosmicznej dyplomacji powinien być Komitet do Spraw Pokojowego Wykorzystywania Przestrzeni Kosmicznej, powstały w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku i powiązany z Biurem O N Z-u do Spraw Przestrzeni Kosmicznej, tak zwana UNOOSA. Problem z tymi organizacjami jest jednak taki, że mają one nieco fasadowy charakter i nie są zbyt aktywne. Zbierają się raz do roku w Wiedniu na jakąś tam sesję i prawdopodobnie nie są gotowe do konfrontacji z takim problemem, jakim jest kontakt z kosmitami, który wymaga aktywnego i kreatywnego podejścia.
Jest też drugie rozwiązanie. Gertz sugeruje bowiem, że ster tej pozaziemskiej dyplomacji mogą przejąć mocarstwa światowe, na przykład Stany Zjednoczone czy Chiny, posiadające również ogromny potencjał naukowy i militarny, a więc w jakiś sposób kraje predysponowane do tego, żeby się problemem kontaktu z kosmitami zająć. I na podstawie umów dwustronnych te mocarstwa mogłyby powołać organizację niezależną od O N Z, skupiającą się właśnie na kontakcie z E T, ale otwartą na inne państwa członkowskie. To wymagałoby jednak nieskrępowanego przepływu informacji oraz dużego stopnia wzajemnego zaufania i tutaj rodzi się pewien problem zdaniem Gertza, bo mocarstwa mają to do siebie, że ze sobą konkurują o hegemonię, zatem trudno uznać, aby nawet w tak przełomowej sprawie jak kontakt z kosmitami mówił jednym głosem. Pomijamy tutaj już oczywiście różnice kulturowe, które mogą rzutować na podejście do kontaktu z kosmitami. Dlatego też w tej swojej propozycji traktatu i procedur Gertz ostatecznie włącza do działania Organizację Narodów Zjednoczonych. Podane przez niego punkty nazwane projektem traktatu mają oczywiście charakter nieformalny i niezobowiązujący. Przypominają nieco ten projekt ustawy na temat U A P wysunięty przez senatora Chucka Schumera. Gertz, projektując traktat, oparł się o bliźniaczy traktat o przestrzeni kosmicznej i chociaż nie jest on ekspertem od prawa, jego pomysły są dość interesujące, bo chociaż dotyczą w sytuacji czysto hipotetycznej, może się nagle okazać, że takiego traktatu będziemy potrzebowali dosłownie na ostatnią chwilę, by podjąć dalsze kroki w sprawie zjawiska U A P. Gertz sugeruje, że traktat powinien obowiązywać bez względu na to, w jakich okolicznościach pojawi się dowód na istnienie obcych. Czy będą to sygnały radiowe z kosmosu, czy też może aktywność obcych zostanie wykryta, wyśledzona w ziemskiej atmosferze, a nawet w biosferze, zaznacza, chociaż nie do końca wiem, co on ma tutaj na myśli. Jego zdaniem stosunki dyplomatyczne z kosmitami powinny być układane pokojowo i to w imieniu całej ludzkości. Innymi słowy, ten, kto będzie podejmował jakieś działania w tym kierunku, musi sobie zdawać sprawę, że reprezentuje całą Ziemię i wszystkich homo sapiensów. W jednym z punktów autor pisze: kraje członkowskie traktatu powinny poinformować niezwłocznie wszystkie inne kraje sygnatariuszy, a także sekretarza generalnego O N Z o znalezieniu dowodów na istnienie obcych. Obejmowałoby to odkrycie istot biologicznych, istot syntetycznych, urządzeń pozaziemskich w formie robotów, artefaktów, a także obcych technosygnatur. Koniec cytatu. W ramach porozumienia tego wizualizowanego przez Gertza powstałby taki komitet ekspercki. Co więcej, jak wskazuje autor, jeżeli ktoś gdziekolwiek znalazłby jakieś artefakty, czyli na przykład statki należące do kosmitów, to powinien je niezwłocznie przekazać w ręce O N Z. Natomiast jeżeli jakaś agencja kosmiczna natknie się we wszechświecie bliższym czy dalszym, na przykład na obcą sondę, to nie powinna takiej sondy od razu przewozić na Ziemię, tylko też poinformować o tym O N Z.
Ale jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, że na Ziemię przylecą obce maszyny, osiadając na, nie wiem, trawniku przed Białym Domem, albo jeżeli jakiś statek pozaziemski wpadnie w wody oceanu, to mimo wszystko należy traktować tych przybyszów z kosmosu jako misję dyplomatyczną z innej planety. No chyba że stanowią zagrożenie, jakieś otwarte zagrożenie, bo takiej możliwości też zdaniem Gertza wykluczyć nie można. No i ustalenie tego, czy dany pozaziemski obiekt może mieć wrogi charakter, powinno leżeć w gestii Rady Bezpieczeństwa O N Z. Jak powiedziałem, pomimo tego, że Gertz nie jest czynnym naukowcem i był tylko kimś związanym z projektem SETI, to co on proponuje jest w miarę racjonalne i wykonalne. Warto dodać, że do tej pory politycy na świecie czasami podejmowali temat kontaktu z kosmitami. Na przykład w kampaniach wyborczych prezydenckich w Stanach Zjednoczonych bardzo często padały jakieś słowa na temat U F O i obcych, no ale kandydaci najczęściej potem milczeli. Jeżeli zaś chodzi o organizacje międzynarodowe, na przykład O N Z, to tutaj warto wspomnieć o takich ciekawych wątkach, bo w dwa tysiące jedenastym roku w mediach pojawiła się taka dość sensacyjna informacja o zamiarze powołania przy O N Z tak zwanego oficera kosmicznego. To wam się może kojarzyć nieco z tymi rewelacjami Gary'ego McKinnona, który również mówił o tych nieziemskich oficerach. Ale kim miałby być taki urzędnik? Otóż miała nim zostać ówczesna dyrektor biura O N Z do spraw przestrzeni kosmicznej Mazlan Othman, astrofizyk pochodząca z Malezji. W sieci pojawiły się cytaty jej przypisywane, sugerujące, że zamierza ona wprowadzić coś w rodzaju kosmicznej ambasady na wypadek, gdyby się okazało, że obcy istnieją i mają wobec nas jakieś zamiary. Jej wypowiedzi cytowano, co prawda, natomiast finalnie Othman zdementowała te informacje. Wróćmy jeszcze na chwilę do tego artykułu Gertza. Otóż, jak wspominałem, jest on powiązany ze środowiskami SETI. Są to osoby, które zwykle patrzą na zjawisko kontaktu w sposób bardzo wąski, no i też zawsze pojawia się w ich publikacjach, w ich wypowiedziach odniesienie do sygnałów radiowych z obcych planet. No i oczywiście Gertz w tym swoim artykule o pozaziemskiej dyplomacji także bierze pod uwagę taki scenariusz. Tutaj natomiast przebieg kontaktu byłby zupełnie inny. Uzależniony byłby też od szeregu czynników, na przykład kto ten sygnał by odebrał i gdzie zlokalizowani byliby w kosmosie jego nadawcy, bo to warunkowałoby dalsze kroki i dalsze postępowanie. Odpowiedź od Ziemian dla obcych mogłaby wędrować po kosmosie przez całe lata świetlne. Taka wymiana pojedynczych informacji trwałaby więc czasami dekady, setki, a kto wie, może nawet tysiące lat. Wszystko zależałoby od tego, skąd po prostu wiadomość została do nas nadana. Warto jeszcze dodać, że wśród naukowców zajmujących się SETI istnieje też dość duży rozłam dotyczący tego, jak postępować w przypadku kontaktowania się z E T.
Bo nie brak głosów już od dawna, że ludzkość powinna jednak siedzieć cicho, no i mocno przemyśleć sytuację, w której wysyła do inteligencji pozaziemskiej jakiś komunikat. Zresztą przestrzegał przed tym nawet Stephen Hawking. Na tym polu również próbowano wprowadzić pewne regulacje. Przykładowo w dwa tysiące dziesiątym roku Międzynarodowy Instytut Astronautyki wysunął taki projekt deklaracji o zasadach działań po wykryciu inteligencji pozaziemskiej. Ta deklaracja zobowiązywałaby sygnatariuszy, by w przypadku wykrycia sygnałów od kosmitów po pierwsze zachować ostrożność oraz pełną transparentność swoich działań. Po drugie, dokładnie sprawdzić naturę sygnału przed podaniem informacji na jego temat do publicznej wiadomości. Odrębny raport w tej sprawie miałby zostać przekazany z kolei sekretarzowi generalnemu O N Z. Dlaczego niektórzy astronomowie przestrzegają przed tym, żeby wysyłać w kosmos informacje od Ziemian albo takie, które ujawniają nasze położenie w kosmosie? No, nie brak takich, którzy wierzą, że możemy sobie ściągnąć na głowę jakichś szkodliwych kosmitów, którzy na przykład są nomadami, wędrują po kosmosie i potrzebują planety do osiedlenia się. No dobrze, powiecie, te wszystkie odgórne zasady i regulacje wydają się super racjonalne, ale problem może być z praktyką, jak to z wieloma sprawami bywa. Wydaje się bowiem mało realne, aby na przykład Stany Zjednoczone czy Chiny podporządkowały się jakimkolwiek regulacjom związanym z kontaktem. Mówiąc krótko, gdyby na przykład te państwa przejęły jakiś pozaziemski obiekt, to przecież zachowałyby te informacje dla siebie, ponieważ wiązałoby się to potencjalnie ze zdobyciem wiedzy technicznej dającej ogromną przewagę nad innymi. Mówiąc krótko, ktoś znajduje latający talerz albo rozbitą pozaziemską sondę. Pierwsze co zrobi, to postanowi ją przebadać, zanim odezwie się do O N Z u czy innych organizacji. Może właśnie w ten sposób postępują ci, którzy zdaniem Davida Gruscha od dziesięcioleci ukrywają szczątki obiektów nieziemskiego pochodzenia. Chociaż niektórzy mogą uznać koncepcję Johna Gertza za naiwne i niefachowe, to pokazuje nam to, z jakim problemem prędzej czy później przyjdzie nam się zmierzyć. No bo jeżeli się okaże, że rację ma David Grusch i sygnaliści i te U A P-y reprezentują inteligencję pozaziemską, no to co wtedy? Patrząc na problem z drugiej strony, z perspektywy kosmitów, to zobaczymy, że oni sami również mogą być mocno skołowani, jeżeli idzie o kwestię kontaktu z ludzkością. No bo kogo wybrać? O N Z, może NATO, a może któreś z wielkich mocarstw, a może korporacje? No, większość wskazanych tutaj przeze mnie stron nie reprezentuje całej ludzkości i działa w zasadzie dla własnego zysku.
albo też jak O N Z podlega jakimś naciskom politycznym. Wojsko i środowisko naukowe też nie jest dobrym wyborem, bo przecież i armia, i naukowcy uzależnieni są od źródeł finansowania. No i zawsze można im dyktować, jak mają postępować. Koniec końców okazuje się, że pozaziemskie sondy, które mogą gdzieś nad nami krążyć albo w atmosferze, albo w przestrzeni kosmicznej, mogą po prostu czekać, aż wypracujemy jakąś jednorodną reprezentację planetarną. Pisząc o pomysłach Gertza i sprawie ambasad dla kosmitów, portal naukowy psych kropka org odnotowuje, i to jest dobry cytat podsumowujący to, o czym przed chwilą powiedziałem. Czy ktoś może wyobrazić sobie reprezentację afgańskich talibów, którzy zasiadają naprzeciwko grona naukowczyń ateistek z Niemiec i wspólnie ustalają, co robić dalej w kwestii kontaktu? To chyba najlepszy komentarz. Jak zwykle czekam na wasze listy, wypowiedzi. Dziękuję za wsparcie w każdej formie. No i cóż, zapraszam na kolejny odcinek U F O Historii.